Michał Undra, Aliness kropka p l. Dzisiejszy temat to kordyceps. Kordyceps to kolejny z serii grzybów witalnych w sklepie Aliness, ale kordyceps jest bardzo nietypowym grzybem, ponieważ e, tak jak standardowe grzyby Lion's Mane, Chaga na przykład rosną e, na drzewach w lesie, kordyceps jest rodzajem grzyba pasożytniczego, w ogóle zupełnie innym niż standardowe. I kordyceps, inny rodzaj kordycepsa najbardziej możemy znać z serialu Lost of Us, Last of Us, czyli po prostu tam, gdzie właśnie grzyby przejmują kontrolę nad ludzkością i pewnie wtedy kordyceps zyskał najwyższą, największą popularność, najwięcej osób o tym usłyszało. I co ciekawe, pewne rodzaje kordycepsu w ten sposób działają na malutkich owadach w prawdziwym życiu. Na przykład kordyceps przejmuje kontrolę nad mrówkami, zasiedla je i kontroluje ich tak naprawdę ruchy i potem z ich ciała wyrasta. To jest bardzo ciekawe i powiedzmy, że film czy serial na tym w pewnym stopniu się opiera. Oczywiście suplementacja standardowego kordycepsu właśnie tutaj w takiej formie, jak mamy tutaj, nie powoduje oczywiście efektów takich jak właśnie pasożytnicze przejmowanie naszego umysłu, ale ma ciekawy wpływ na zdrowie. I kordyceps, tak jak tak naprawdę większość grzybów, przede wszystkim wspiera odporność, tak naprawdę wszystkie grzyby z serii grzybów witalnych, czy to shiitake, czy Lion's Mane, czy chaga, czy przede wszystkim reishi, wspierają odporność, więc pod tym względem oczywiście kordyceps tutaj się sprawdzi. I oprócz tego, jeżeli chodzi o wpływ na działanie kordycepsu, to on ma wstępne badania, że może podnosić poziom testosteronu u mężczyzn. Na tę chwilę nie jest do końca znany mechanizm, ani ten efekt nie jest mocno potwierdzony. Wspiera układ krążenia i układ oddechowy i bardzo ciekawe jest to, że kordyceps jest jednym z suplementów polecanych na podniesienie efektów sportowych, podniesienie typowo wydolności, takiej wydolności oddechowej i układu krążenia, dlatego też w sporcie może być stosowany, oraz wsparcie układu nerwowego i w ogóle regenerację, wsparcie regeneracji mięśni. Co ciekawe, kordyceps jest stosowany też w różnych schorzeniach, jak na przykład astma, różne problemy z płucami, choroby serca, depresja, czy nawet cukrzyca, bezsenność, impotencja i płodność, co też tutaj jest związane właśnie z tym wsparciem poziomu testosteronu i poziomu energii. Co ciekawe, właśnie poprzez na przykład zawartość adenozyny czy kordycepiny, kordyceps może podnosić poziom energii, wpływać na funkcje seksualne czy też libido, także pod tym względem też się sprawdza i być może w jakimś stopniu nawet spowalniać właśnie efekty starzenia. I tutaj bardzo ważne w naszym y, suplemencie kordycepsu, że oczywiście jest on najlepiej standaryzowany na rynku i tutaj w ogóle nawet nie ma porównania do żadnego innego kordycepsu na rynku, ponieważ kordyceps bardzo często jest standaryzowany tylko na polisacharydy, tylko na polisacharydy, a jeżeli chodzi o składniki aktywne, które są w kordycepsie i które odpowiadają za efekty na przykład poprawy wydolności czy wpływ na poziom testosteronu, To do tego bardzo ważna jest adenozyna i kordycepina oraz kwas kordycepsowy i nie ma żadnego innego y, suplementu na rynku, który jest standaryzowany na te cztery składniki aktywne. Oznacza to, że w tym suplemencie wiemy dokładnie, ile jest tych składników aktywnych, które tak naprawdę wpływają na aspekty zdrowotne. Jeżeli mamy zwykły kordyceps, na przykład producent ma kordyceps i nie ma napisane, ile jest kordycepiny, ile jest adenozyny, to tak naprawdę nie wiemy, czy i w ogóle w jakim stężeniu są te składniki aktywne. I to jest absolutnie najważniejsze, to mówię przy każdym suplemencie ziołowym u nas, adaptogenach czy przy grzybach, że ta standaryzacja jest najważniejsza, żeby ten suplement działał. Ja stosuję właśnie kordyceps przede wszystkim pod efekty treningowe, bo akurat na przykład teraz dużo biegam i poprawiam swoją wydolność i kordyceps mi w tym pomaga, a oprócz tego oczywiście może poprawić odporność czy hamować zmęczenie, więc zdecydowanie polecam. Kolejny z grzybów witalnych.